Aktualnie znajdujemy się na trasie Mały Liwocz. Najbezpieczniejszy z racji tego, że jesteśmy kolejni, ale bez problemu na sobie poradzić. Fajnie, na spokojnie, na spokojnie i jedziemy. Ja niestety wyłączę tutaj już dosyć będzie krótko, tak nie będzie nic widać, więc jak następny kawałek trasy pokażę. No zjazd jest jak na razie krótki, a dalej to zobaczymy, co będzie. No tutaj widzimy końcówkę zjazdu z Małego Liwocza. E, ostry, ostry zakręt w lewo. Tak jak w zeszłym roku, no widzimy tutaj coś, coś leśnicy robią, jest troszeczkę rozkopane. Także, także tutaj może być najgorszy odcinek pod względem chyba podłoża. No, około kilometra, także, także można, no, dobre opony w tym miejscu się przydadzą. No, ktoś na słabszych oponach może mieć troszkę problem, ale może, może akurat jeszcze przeschnie i będzie dobrze. Po wyjeździe z lasu wypadamy na łąkę z bardzo ładnym widokiem. No troszeczkę nam leśnicy po drodze przeszkodzili, zwalili kilka drzew, ale obiecali, że będzie usunięte to do przyszłego tygodnia, więc miejmy nadzieję, że trasa będzie tutaj przejezdna bez problemu. No a tutaj jak widzimy zjazd łąką, także przy wyjeździe na łąkę cały czas ścieżką kierujemy się prosto i dalej powinny być oznaczenia też bez problemu. Tutaj króciutki przejazd przez rzeczkę, zakończony, nie wiem, takim lekkim podprowadzeniem, więc trzeba będzie troszeczkę się umoczyć chyba, ale to nie będzie też stanowiło problemu. Jesteśmy na drodze między Czermną a Jabłonicą. No jak widać, ładny szuterek. Tutaj po skręcie w lewo, no mamy troszeczkę błotka, ale nie przeszkadza to w niczym. No i tam widać Marcina sobie pedałuje spokojnie e, trasą. No i do zobaczenia dalej. Ta droga doprowadza w tym momencie do rozwidlenia dystansu giga oraz mega. Tutaj, gdzie widzimy biały samochód, czyli prosto, będzie jechał dystans giga, będzie to łącznik do drugiej pętli. Tutaj w prawo zjeżdżamy na dystans mega. Będzie tutaj zjazd, później podjazd, no, po podjeździe asfaltowym będzie bufet. Także mega w prawo, giga prosto. Dojechaliśmy do miejsca, w którym znajduje się, znaczy będzie znajdował się bufet numer dwa. Po pokonaniu około kilometrowego podjazdu z miejscowości Jabłonica.
Właśnie w tym miejscu będzie bufet. I przy bufecie skręcamy w lewo i gonimy dalej. A tam w tle z tyłu w tym momencie widać szczyt Liwocza. Po minięciu bufetu przejechaliśmy przez lasek i w tym momencie droga wygląda właśnie w taki sposób, że jedziemy szutrówką. Wjeżdżamy jak na razie z powrotem na asfalt. Także warunki na trasie cały czas są bardzo dobre. No właśnie dojechaliśmy do miejsca, w którym trasa Mega oraz Giga łączy się z trasą Hobby. Więc po wyjeździe tutaj w prawo, do góry i tam już wszystkie dystanse będą jechały razem. A tutaj z lewej strony asfaltem będzie biegła trasa Hobby i do góry. W tym momencie mamy czterdziesty ósmy kilometr trasy Mega. Powoli zbliżamy się już w stronę Jasła, w stronę mety. Generalnie za sobą mamy już wszystkie większe podjazdy i zjazdy. Został chyba, z tego co kojarzę, jeszcze tylko jeden podjazd. Taki średni już także. Także tylko i wyłącznie stąd droga prowadzi do mety. I cały czas na zmianę będą drogi szutrowe, troszeczkę asfaltu. No i jeszcze oczywiście na koniec tylko stare torowisko, które tak wszyscy uwielbiają. Także jeśli wszyscy to lubią, no to wiadomo, że ten aspekt musi zostać zachowany. Tutaj widzimy ostatni zjazd do mety, no dosyć stromy jest. Także na spokojnie, ale piesek też biegnie, więc nie ma problemu. Da się zjechać i dojazd na torowisko. I z torowiska będzie już tylko i wyłącznie całym torowiskiem. Dokładnie z tej strony, tak jak w ubiegłym roku, dojazd do mety. Także identycznie torowisko będzie jak do mety. Jak w zeszłym roku będzie dojeżdżało do mety. Zbliżamy się do końca trasy. Marcin właśnie pokonuje ostatni wyjazd na most. Przejazd, prze, przepraszam, przejazd przez most. I później z mostu będzie zjazd na y, wały, które będą biegły do samego, do samego Mosiru, przy którym usytuowana będzie meta. Dojechaliśmy do końca mostu, z którego będzie zjazd na wały i wałami już, tak jak wspominałem, będzie droga biegła bezpośrednio do mety, prościuteńko, także no wałem jest jakieś półtora kilometra na ostry finisz. Także tyle. Dziękuję i mam nadzieję, że pomogłem Wam mniej więcej zobaczyć, jak trasa wygląda. Jeśli jakieś pytania, to piszcie.